Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, ciekawscy poszukiwacze na Wyspie Wiedzy. Co powiecie na sport, który łączy domowy obowiązek z adrenaliną? Poznajcie ekstremalne prasowanie. Dyscyplinę, w której ludzie prasują ubrania w najbardziej niezwykłych i niebezpiecznych miejscach na świecie. Zapraszam Was do odkrycia jednego z najdziwniejszych sportów, jakie wymyślono. Przy źródle opowieści spotkałam Ibisa i nietoperza. Ibis był przekonany, że to zawody w jak najszybszym prasowaniu. Opowiadał, że zawodnicy dostają górę pogniecionych liści i wygrywa ten, kto pierwszy je wszystkie wyprasuje na idealnie gładko. Nietoperz z kolei twierdził, że to sport polegający na prasowaniu w całkowitej ciemności. Uważał, że prawdziwym mistrzem jest ten, kto potrafi wyprasować ubranie, nie widząc ani jednego zagniecenia. Wyjaśniłam im, że w tym sporcie nie liczy się ani prędkość, ani prasowanie po ciemku. Kluczem jest połączenie ekscytacji związanej ze sportem ekstremalnym z satysfakcją idealnie wyprasowanej koszuli. W zaroślach pomysłów spotkałam Arę i żółwia. Ara opowiedziała, że widziała kiedyś człowieka, który wspinał się na bardzo wysoką skałę, a na plecach miał deskę do prasowania. Gdy dotarł na szczyt, rozstawił deskę i w pięknych okolicznościach przyrody wyprasował koszulę. Żółw dodał, że on słyszał o kimś, kto prasował ubranie, nurkując głęboko pod wodą. Opowiedział, że było to ogromne wyzwanie, bo woda natychmiast chłodziła żelazko i marszczyła materiał. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Ekstremalne prasowanie polega właśnie na znajdowaniu jak najbardziej absurdalnych i trudnych miejsc do wykonania tej prozaicznej czynności. Na molo ilustracji spotkałam Sępa i Pancernika. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o ekstremalnym prasowaniu. Sęp wyjaśnił, że jest to sport ekstremalny i sztuka performance, w której ludzie zabierają deskę do prasowania w odległe lub niebezpieczne miejsca i prasują tam ubrania. Pancernik dodał, że sport ten został zapoczątkowany w Wielkiej Brytanii, a jego miłośnicy prasowali już na szczytach gór, w lesie, na spływie kajakowym, a nawet podczas skoku ze spadochronem. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że ekstremalne prasowanie to humorystyczna dyscyplina, która łączy dreszczyk emocji z satysfakcją dobrze wykonanego domowego obowiązku. Kochani badacze, dzisiaj poznaliśmy jeden z najdziwniejszych sportów na świecie – ekstremalne prasowanie. Zrozumieliśmy, że ludzka kreatywność nie zna granic i potrafi zamienić nawet najzwyklejszy domowy obowiązek w ekscytującą przygodę. Mam nadzieję, że ta historia wywołała uśmiech na waszych twarzach i pokazała, że sport może mieć wiele nieoczekiwanych form. Do zobaczenia na kolejnych wyprawach po Wyspie Wiedzy.